Witajcie, drogie kochane strzelczyki, na czytaniu dla Was, y, takim uzupełniającym z run oczywiście. Przepraszam, że tak długo to trwało, ale troszkę, troszkę to tutaj nie dało się przyspieszyć, więc dla Was tutaj na końcu strzelec, koziorożec, wodnik, ryby, oczywiście po kolei y, będziemy sobie y, tutaj działać. Y, Kochani, szybciutko Wam podziękuję za Waszą obecność, za Wasze zainteresowanie moim kanałem. Oczywiście dziękuję Wam za łapki, dziękuję Wam za komentarze, dziękuję wszystkim nowym osobom za subskrybowanie tego kanału, bo y, robię to dla Was, y, dla siebie również oczywiście, ale dla Was przede wszystkim, bo to dla Was ma być zawsze jakaś informacja, wskazówka, może rada, może ukojenie, może, może cokolwiek innego, tak? Więc bardziej, będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał. Przed tym filmikiem wystawiłam króciutki filmik, jeśli chodzi o moje wyroby z branzole, bransoletek, tak? Więc z naturalnych kamieni, jak widzicie, otaczam się tymi kamieniami, jak tylko mogę, więc zaczęłam te bransoletki wykonywać. Każda bransoletka jest inna, więc jeśli macie ochotę, to oczywiście tam pod filmikiem są na samym dole kontakty do mnie, mail oczywiście, bądź możecie tutaj w komentarzu napisać, ale i tak się zrzucimy do prywatnego pisania. Więc gdybyście byli zainteresowani, to oczywiście bardzo serdecznie Was zapraszam. Z naturalnych kamieni wykonuję te bransoletki, oczywiście z najczystszą intencją i po to, żeby Was chroniły, dawały Wam moc, odwagę, siłę i wybieram właśnie takie kamienie. Ok, to tyle tytułem wstępu, a teraz, kochani, lecimy z Waszym czytaniem na czerwiec już istniejący i początek lipca, bo to gdzieś zahaczymy o ten lipiec, ponieważ mamy to przesunięcie. I drogie kochane strzelce, dzisiaj właśnie, nie mam teraz zegarka przy sobie, ale właśnie chyba w tej chwili się już rozpoczął, rozpoczęła pełnia w Strzelcu. Więc drogie kochane strzelce, właśnie pełnia w Strzelcu, zwana truskawkową pełnią. Ja może, może mi się uda nagrać filmik na tą pełnię, nie, nie obiecuję jeszcze dzisiaj, jeśli nie, no to, no to już nie. Natomiast pełnia jest oczywiście księżyca w Strzelcu, to jest księżyc, to jest luna truskawkowa, tak się mówi, ponieważ gdzieś tam nazwano ją, ponieważ dzikie truskawki zwane poziomkami właśnie w tym okresie były zbierane i tak, tak też się ona nazywa, a poza tym bardzo często objawiała się w takich właśnie barwach też y, takich truskawkowych, nazwijmy to już tak po nazwie, tak? Więc, więc kochani, pełnia dla Was, wielkie zmiany duchowe, takie zakończanie różnych spraw, przemyślenia, ale głównie takie wewnętrzne, wasze gdzieś wewnętrzne rozterki tutaj, no nie tylko wasze, bo to też dla wszystkich jest ta pełnia oczywiście, bo w słońcu mamy bliźniaka, ale, ale tutaj akurat, drogie strzelce, dla Was stawiam akurat w momencie, kiedy jest pełnia właśnie w waszym znaku. Ok, zaczynamy.
Poprosimy o przekaz runicznych dla wszystkich strzelców, którzy oglądają ten filmik, dla wszystkich osób spod znaku strzelca. Ten wyjątkowy dzień, jakim jest pełnia księżyca w Strzelcu dzisiejszego dnia. Na okres czerwca i początek lipca poprosimy o przekaz runiczny. Co w pracy, co w związkach, co dla singli. Poprosimy o przekaz runiczny dla strzelców. Już, kochani, patrzymy. Praca i finanse. Jeżeli oczywiście będzie to jakiś przekaz finansowy, to również to powiem. Z jaką energią wchodzicie, weszliście właśnie. O, chyba mam do góry nogami. Z jaką wychodzicie energią. Mhm. I związki partnerskie, uczucia w ogóle ogólnie, tak? W związkach i dla singli. To zaraz sobie rozłożymy na dwie części. I rada, wskazówka, przekaz od run ogólnie na obydwie sfery waszego życia, tak? Runa Rajdo, super. Yy, pod spodem mamy runę Wydr, więc de facto i tak los się gdzieś tam toczy. Yy, dobra, drogie strzelce, yy, lecimy w takim razie. Yy, co w pracy? Bo tu króciutko chcę i na temat, yy, nie rozdrabniamy się. Uzupełnijcie sobie ewentualnie to ten horoskop tarotowy, bo jest to fajne uzupełnienie tych dwóch właśnie dywinacji mocnych, najsilniejszych uważam, jakim są runy i właśnie i tarot. Drogie kochane strzelce, w pracy. W pracy były trudności. Może jeszcze są. Jest tutaj pokazane, że może jeszcze są jakieś trudności w sprawach waszych zawodowych, tak? Również mogą być to trudności w sprawach finansowych jakieś, tak? Jakieś, jakieś takie czarne chmury, powiedzmy, tutaj są pokazane. Natomiast dobra informacja jest taka, że absolutnie już to się kończy. Absolutnie, że wyjdziecie z tego czerwca i na początek lipca wyjdziecie zupełnie z nową energią. Po pierwsze, narodzą się jakieś nowe pomysły. Po drugie, powinniście słuchać swojej własnej intuicji, tak jak czujecie. Zresztą ten właśnie dzień dzisiejszy, na który stawiam właśnie dla Was te runy, czyli właśnie pełnia w Strzelcu, właśnie mówi o tym, żebyśmy zrobili porządek z tym, co czujemy, co w nas siedzi. Więc myślę, że może dużo strzelców dojdzie do jakiegoś tutaj porozumienia ze sobą i nie będzie działać wbrew sobie. Bo tu jest tak to pokazane, żebyście po prostu wyszli z tego mroku, bo yy, yy, runy pokazują tutaj, że najciemniej jest tuż przed świtem, więc tak wam się wydaje, że nie ma już wyjścia z sytuacji, że już tak musi być, że tak, tak, tak jest wam pisane i tak dalej, i tak dalej. Natomiast absolutnie jest pokazane, że wychodzicie z tego i to na dodatek mm, gdzieś ten końcówka czerwca, początek lipca jest pokazane, że będziecie mieli nowe pomysły, albo nową pracę, albo nowy pomysł na biznes, albo nowy, nie wiem, stanowisko, jakkolwiek. Runa Raido dodatkowo jako rada wskazówka mówi o tym, żebyście ruszali do przodu, więc dużo osób może też yy, zmienić pracę, wyjechać dosłownie, tak? Ale, zaczęłam mówić o tym, ale będzie miało ogromne znaczenie dla Was osoby wokół Was, a głównie osoba. Ponieważ jest to czytanie na pracę, finanse, to muszę powiedzieć, że być może wejdziecie we współpracę z kimś, być może ktoś Wam w czymś pomoże, jakaś osoba. Bardzo ważne będzie mm, tak zwane człowieczeństwo, czyli pamiętanie o tych, którzy są wokół Was, którzy Wam pomagali, bądź pomagają, bądź będą pomagać. Że w pojedynkę wszystkiego tutaj nie zrobicie, że ważne jest tak ogromne wsparcie i współpraca i docenienie ludzi wokół Was. Więc jeżeli zostajecie w tej pracy, a są w jakiejś w niej trudności, to tutaj runy pokazują o tym, że to wszystko można rozwiązać poprzez rozmowę, tolerancję, akceptację, zrozumienie tego, że ktoś może inaczej robić coś, że ktoś może coś inaczej rozumieć, że ktoś może inaczej funkcjonować niż wy sami, tak? Yy, no, strzelce mają to do siebie, że wiedzą najlepiej i dlatego być może tutaj runy pokazują, że że właśnie, żeby też posłuchać głosu innej osoby, swojej intuicji, ale też y, innej osoby, bo być może też ma coś mądrego do powiedzenia y, i być może Wam się to gdzieś tam w życiu przyda. Więc tutaj zmiany Was czekają na pewno na lepsze i na pewno coś nowego się może urodzić. To już Wy będziecie wiedzieli, co, co to będzie i to spowoduje, że ta sytuacja Wasza i zawodowa, i finansowa będzie szła w dobrym kierunku, jeśli utrzymacie właśnie taki poziom mm, tego nastawienia do ludzi wokół Was. Takie jest tutaj, taki jest tutaj przekaz, jeśli chodzi o pracę i finanse. Jeśli chodzi o związki, zaczniemy od związków. No w związkach tutaj bym powiedziała, że jest też trudnawo. No, wydaje mi się, że dużo strzelców tutaj też no, ma jakiś tam swój charakterek, jak to się mówi, bo tu jest pokazane, że o tak, albo wy się poświęcacie dla tego związku, albo w ogóle ten związek jest dla was poświęceniem w jakimś stopniu, w jakiś stopniu was ogranicza. Więc myślę, że powinniście to w jakiś sposób tutaj mm, starać się zniwelować na tyle, żeby nie czuć takiego właśnie obciążenia, że coś musicie robić za coś, tak? Runa Tiwaz ma to do siebie, że mm, tutaj to poświęcenie ma jakiś cel. Więc jeżeli odczuwacie, że wy się poświęcacie, że coś robicie, czasami może sprawia wam to jakąś trudność, powiedzmy, tak? Jakaś zmiana w was, na przykład w waszym postępowaniu, w waszych relacjach, to rzeczywiście runy pokazują, że efekt tego będzie właśnie taki, jaki byście chcieli. Więc jeżeli chcecie, żeby było dobrze, to to wasze poświęcenie właśnie ma jakiś sens. No chyba że nie chcecie tego rezultatu, a poświęcacie się na siłę, no to wtedy absolutnie to nie ma sensu. Natomiast tu runy pokazują, że idziecie w dobrą stronę, że to, co robicie w waszych relacjach, w waszych związkach, idzie w dobrą stronę. Oczywiście runa Petro mówi o tym, że los jest w waszych rękach, ale też jest w, w, w rękach góry, więc tak naprawdę mm, trochę od was zależy, ale trochę też niekoniecznie, dlatego że Dla mnie ta runa to jest też takim, taką trochę karmą, więc no to zresztą jest runa karmiczna, więc tutaj jak gdyby coś macie do przepracowania na tej, na tej ziemi, w tym waszej relacji, w tym waszym związku i te trudności tutaj dalej są pokazane, przy czym te trudności to bardziej będą wynikały z tego, że wy będziecie ciągle przygotowani do ataku i, i, i jak gdyby będziecie musieli umieć odpierać ten atak, czyli jak gdyby cały czas będziecie bojowo nastawieni do waszej relacji. No i, no i teraz właśnie, jeżeli nie poświęcicie się w jakiś sposób do tego celu, na którym wam zależy, to właśnie efekt taki będzie, że w kółko będziecie walczyć gdzieś w tym swoim związku o swoje zdanie, o swoje przekonania. Myślę, że będą wtedy jakieś takie właśnie trudności, że albo będziecie walczyć, albo wy będziecie odbierać te ataki i, i je blokować, tak? Na pewno będziecie silniejsi, ale czy tego właśnie chcecie? No to właśnie tutaj pierwsza, pierwsza runa mówi o tym, że teraz jesteście właśnie jeszcze w etapie takim, że możecie wiele rzeczy zrobić, ustawiając sobie ten cel i dążąc do niego, tak? Żeby to było tak, jak powinno. Runa Raido jako wskazówka i rada tutaj w sytuacji właśnie związkowej mówi o tym, żebyście szli do przodu. Żebyście, być może potrzebujecie jakiejś przestrzeni, być może potrzebujecie jakiegoś wyjazdu, być może potrzebujecie spędzenia czasu ze sobą, żeby troszkę inaczej ten cel sobie ustawić, żeby trochę mieć inne te priorytety w życiu, bo być może priorytety macie nie takie, jak gdyby, tak, gdzieś tam w waszych relacjach. Natomiast jakby nie było, to los jest i w waszych rękach, i jednocześnie w rękach góry, więc tutaj pewne rzeczy się i tak będą działy, co najwyżej wy możecie je w jakiś sposób zniwelować, ale ciągle walcząc, walcząc w tym związku o coś, o jakieś zdanie swoje, o jakieś swoje przekonanie, pokazując swoją własną siłę, to też nie jest droga, więc tutaj macie coś do przemyślenia i myślę, że w tym, w tej pełni w Strzelcu właśnie, która jest dzisiaj, właśnie coś może do Was w jakiś sposób dotrze. Jeśli chodzi o single, no cóż, kochani, single bym powiedziała tak, mają jakieś tam powiedzmy chęci pójścia do przodu, chęci jakiejś perspektywy późniejszej, jakiejś relacji, związku, ale rzeczywiście zbyt dużo to wymagałoby od Was poświęcenia i tutaj zobaczcie, ja to czuję zupełnie na odwrót. Los Wam szykuje coś takiego, że wy nie jesteście gotowi na relacje. Wy i tak, i tak będziecie albo odpychać kogoś, albo ten ktoś będzie was odpychał w jakiś sposób, bo, bo nie tak się według was zachowa. Więc dla was tutaj mm, bym powiedziała, że ym, nie ma na razie takiej perspektywy w tym okresie teraz czerwcowo, początek lipcowy, żeby tutaj coś się zadziało. Radą jest rzeczywiście, tak jak powiedziałam, wyjechać, odpocząć, zmienić miejsce zamieszkania, jeżeli, nie wiem, jest to waszym priorytetem i akurat jesteście w takiej sytuacji. Wyjechać do innego miasta, wyjechać za granicę, nie wiem, wyjechać na wakacje, Jakkolwiek ruszyć do przodu, sprecyzować swój cel, natomiast w relacjach jako takich bym powiedziała, chyba nie jesteście na to gotowi. Chyba po prostu będziecie cały czas jeszcze odpierać tutaj, mm, nawet jeżeli byście pomyśleli teraz sobie, że nie, ja, ja, ja nie odpieram żadnych tutaj, yy, żadnych osób, ja tutaj jestem chętna, otwarta, otwarty, tak? No nie, jest pokazane, że absolutnie jest dla Was coś szykowane, natomiast nie jesteście Wy gotowi na to, więc być może na drodze Wam ktoś może stanąć, ale absolutnie to będą dwie tak silne osobowości, jakim jesteście Wy i ta osoba, którą spotkacie, że tu będzie właśnie takie ciągle odpieranie ataku. Więc dla singli na razie ustanowienie priorytetów, celów w przyszłości, odpoczynek, wyjazd i kierowanie się do tego celu, a dopiero później uwolnienie się ewentualnie od jakichś takich blokad, yy, które gdzieś tutaj Was trzymają i, i powodują, że Wy cały czas musicie być w gotowości. Tak jakby byście się bali znowu zostać skrzywdzeni i, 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 i w ten sposób startujecie. Więc no niestety nie tędy droga, tak tutaj jest pokazane yy, yy, w runach, więc yy, takie jest moje odczucie. Więc kochani, wszystkiego dobrego Wam życzę, drogie strzelce. Dzisiejszy wieczór będzie piękny, więc zaglądajcie sobie za okna, wyjdźcie na dwór, na powietrze, gdziekolwiek nie jesteście, gdziekolwiek nie mieszkacie, znajdźcie to miejsce, gdzie ten księżyc będzie widoczny. Popatrzcie na niego, bo być może Wam da jakąś ulgę, być może Wam da intuicyjne podejście do pewnych rzeczy, głównie w sprawach zawodowych, oczyści Was w jakiś sposób i pomoże pewne rzeczy us- poukładać w sobie samych, tak? Bo jest to taki okres właśnie tej pełni, taki bardziej robiący remament duchowy w środku Was. Życzę Wam tego z całego serca, serducho Wam wysyłam. Wszystkiego dobrego, kochani. Zostawiajcie łapki, piszcie komentarze. No i oczywiście subskrybujcie, jeśli tego nie zrobiliście, będzie mi bardzo miło. A moich kochanych subskrybentów wszystkich serdecznie pozdrawiam. Pa, pa!